sto trzydzieści sześć metrów, Adam, kochamy cię!
Adam Małysz to legenda polskiego sportu, nasz najbardziej utytułowany skoczek narciarski. W trakcie całej swojej kariery miał szansę naprawdę dużo zarobić. Ostatnio miałem okazję porozmawiać z nim o pieniądzach, karierze i o tym, w co inwestuje. Ale zanim do tego przejdziemy, wpierw mały performance. Mój kumpel, iluzjonista Magic of Y, wpierw spróbuje zabrać mu jego kartę płatniczą, a następnie odgadnąć PIN do niej. Wiem, na pierwszy rzut oka wydaje się to absolutnie niemożliwe. Jak można odgadnąć czyjś PIN do karty? Mimo wszystko iluzjonista upierał się, że da radę.
Dwa jokery. Twoja karta jest tutaj.
Mhm.
Widzisz jokery? Teraz co by było, gdyby się udało, żeby twoja karta była między jokerami?
No. No.
Niemożliwe, prawda?
No raczej.
Patrz uważnie. Zobacz, twoja karta jest...
A.
<laughs>
<laughs>
To jest twoja karta, czyli...
No tak, no.
No dobrze.
Teraz już rozumiem.
Okej, to wiesz co, to wymieńmy się na chwilę, bo wiesz, teraz jakbym chciał, no nie, tą twoją kartę yy, użyć, to musiałbym mieć PIN, więc chciałbym, żebyś pomyślał o swoim pinie do karty.
No.
Masz jakiś PIN do karty? Na potrzeby tego nagrania, na, na potrzeby tego nagrania możesz sobie jakiś wymyślić, tylko czterocyfrowy, ok?
No mam, ale nie do tej. <laughs> Aha, żeby sobie jakiś wymyślić.
Żeby nie było.
Dobra. Mhm.
I teraz oczywiście to nie wygląda tak różowo, że możesz podejść do kogoś i po prostu odczytać PIN. Nie ma, nie ma takiej możliwości.
A dlaczego nie?
No bo to wtedy bym robił co innego w życiu. <laughs> Poznałem kilku bardzo bogatych ludzi i bym po prostu sobie wypłacił. No nie, to było niemoralne. Ale są na to triki psychologiczne. Masz przy sobie telefon?
Mam.
Możesz wyciągnąć swój telefon na chwilę? Zobacz, to co ja robię, yy, możesz odblokować i włączyć kalkulator. Super. I wyzeruj. Super. E, idea jest bardzo prosta. E, chodzi o to, że trzeba e, zrobić coś innego, żeby, żeby troszeczkę odwrócić uwagę, bo zobacz, PIN jest zawsze w tej logicznej części umysłu, więc to jest logiczne, że będziemy mieli mega gardę mieli. Więc trzeba zrobić coś innego. Będę ci tłumaczył na bieżąco, co robię, dobra? Weź tak telefon, żeby Paweł nie widział, Paweł też nie, nie patrz, tak żeby nikt nie widział. Chciałbym, żebyś wym... Masz PIN w głowie, prawda?
No.
I nie zmieniaj go, trzymaj go, ok? To jest twój PIN do karty, tak? Ale chciałbym, żebyś wymyślił jakiś taki losowy, którego nie zapamiętasz, czterocyfrowy i wpisz go do kalkulatora.
O kurczę.
Jakikolwiek, po prostu wymyśl sobie, wpisz losowy, kreatywne zadanie.
No mam wpisane.
I kliknij, cztery cyfry, tak.
Cztery, tak?
I kliknij plus i teraz dodaj ten swój PIN, którego nie, nie zapominaj, bo ja będę próbował go odczytać. Ok? I kliknij równa się.
No.
Jest jakaś liczba, prawda?
Tak.
Ja nie znam tego pierwszego pinu, no bo wiadomo, że wymyśliłeś go teraz, no i nie znam tego twojego pinu, który będę próbował odczytać. I nawet jakbym spojrzał tu na tą liczbę, no to bym nie był w stanie, tak? Jak nawet jakbym spojrzał, to nie jestem w stanie wydedukować, bo, bo, bo to jest suma, tak, który to był pin.
Jakie to były piny?
Ale żeby nie było, kliknę, jest zero, prawda?
Mhm.
Zero. Mam twoją kartę, ale nie mam twojego pinu, ok? I Całe to doświadczenie, potem ci wytłumaczę, po co to zrobiłem. To chodziło o to, żeby dać ci kreatywne zadanie, żeby przeskoczyło na tą kreatywną półkulę mózgu, żeby przestać myśleć logicznie i trzymać. Ale masz w głowie PIN, tak? Powtarzaj w głowie ten PIN, jeżeli możesz, czterocyfrowy.
Pamiętam.
Okej. Okej, no teraz widzisz, teraz mi troszeczkę oddałeś, bo to, co zrobiłeś, to powiedziałeś pamiętam i się uśmiechnąłeś. To znaczy, że to jest coś bardzo łatwe do zapamiętania, prawda?
No nie do końca.
Nie do końca.
Nie.
Okej. Grałeś w pokera kiedyś?
No, czasem gramy.
A jak z blefowaniem u ciebie?
No, z- zwłaszcza jak się bije o coś, to zawsze <laughs> blefuję.
Okej. Okej. No dobra. E, czy, tylko pierwszą cyfrę. Czy możesz powiedzieć na głos pierwszą?
No i za chwilę całe powiem. <laughs>
Nie, powiedz, powiedz tylko jedną cyfrę. Ja jedną cyfrę zapisałem. Nie wiem, czy to się uda.
No te, co zapisałeś, bo widziałem.
Widziałeś jedynka, tak? To jest twoja cyfra? Okej, dobra, to mam jeszcze trzy. Okej. Podczas tej rozmowy raz blefowałeś, tak mi się wydaje.
Której?
Teraz, jak rozmawialiśmy. Nie wiem, dobra, pomyśl o trzeciej cyfrze. Nie o drugiej, tylko o trzeciej.
Z tego pinu mojego, tak?
Tak, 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 tak.
No.
Okej. To jest dziwne. Nie chcę, żebyś widział, co piszę. To też jest jedynka?
No. <laughs>
Okej. Adam, ja wiem, że to jest dziwne, ale powiedz mi, jaki to jest pin, będziesz musiał zmienić, jakby co. Bo to jest zbyt...
No ten, co zapisałeś.
Cztery jedynki, zgadza się?
Tak.
Czyli widzisz, mam y, twoją kartę, mam twój pin, który powinieneś zmienić tak czy siak, bo jest zbyt łatwy.
<laughs> Tylko musisz mieć jeszcze odcisk palca.
Co, co masz na myśli?
Bo to jest biometryczna karta i trzeba mieć odcisk palca.
Czyli możesz mieć jego kartę, możesz mieć jego PIN, ale nie masz jego palca, więc nic nie wypłacisz.
<laughs> Musiałbyś mi palec urwać.
To ja wam powiem tak, ja się poddaję, nie? Dziękuję.
A jesteś w stanie coś więcej powiedzieć na temat tej karty?
<laughs> Ale brawo.
Bo ja pierwszy raz widzę taką kartę.
Ta karta dopiero wejdzie. <laughs>
Jak, jakie ona ma zalety oprócz tego, że jest to taki naprawdę fajny gadżet?
To, że nie musisz mieć telefonu, nie musisz mieć pinu, tak?
Czy my teraz możemy sobie skoczyć do ciebie, na przykład do garderoby, na kanapy, usiąść, pogadać? Mam do ciebie kilka pytań odnośnie twojej kariery i nie tylko.
I, i pinuję kartę.
Nie, to już darujmy.
<laughs> Jasne.
Dobra. Ja jestem ciekaw, co Adam Małysz po skokach narciarskich, po rajdach będzie robił jako kolejną swoją przygodę ze sportem. Ale to, co jeszcze bardziej mnie interesuje, to ile Adam Małysz zarobił przez całą swoją karierę.
Jesteś w stanie w ogóle oszacować, jaki to mógłby być rząd wielkości?
Myślę, że nie. To, to jest też tak, że może w samym sporcie, w samych zawodach, może aż tak nie, ale do tego dochodzą o-, oczywiście również kontrakty różne sponsorskie, e, e, różne premie i tak dalej, więc tego pewnie troszkę by się nazbierało. Ja myślę, że to najlepiej zawsze oblicza Super Express, który podaje, ile jaki sportowiec zarabia, tylko trzeba to podzielić zazwyczaj przez, przez pięć, sześć albo nawet czasem i przez dziesięć.
To w Twoim przypadku ile Super Express podaje zazwyczaj?
Oj, pamiętam takie lata, że podawali, że chyba sześć milionów. Ja się wtedy śmiałem z żoną, mówię, kurczę, to wtedy też bym nic nie musiał robić, jakbym rocznie sześć milionów <laughs> zarabiał.
Czyli podzielić przez dziesięć wychodzi tak sześćset tysięcy.
No, mogłoby się to tam gdzieś tak znaleźć.
A to jest całkiem niezła, można powiedzieć, dniówka. Jak się zarabia sześćset tysięcy rocznie przez ileś lat, można sobie odłożyć gdzieś tam na kawałek ziemi na starość.
Oczywiście. Też, też jakby ważne jest, żeby, żeby nie inwestować w coś, co, co, co nie masz do tego szczęścia albo nie masz do tego jakby drygu, więc ja raczej, raczej mało inwestowałem w jakieś niepewne e, biznesy czy, czy rzeczy, które, które mi proponowano, bo było tego mnóstwo, że kurczę, no to
No pewnie zaczepiali cię nawet pod sklepem, jak szedłeś po bułki rano na śniadanie, żebyś w coś zainwestował.
było tego sporo, żebym wszedł w jakiś interes i tak dalej. Raczej nie. Jak, jak już miałem okazję, to czy w jakiś tam grunt mogłem zainwestować, oczywiście nie jakieś duże, ale, ale gdzieś tam się pojawiały. No i raczej, raczej szanowałem sobie pieniądz, bo to jest tak, że jeśli ty wiesz, jaką ciężką pracą zdobywasz ten pieniądz, to też go zdecydowanie łatwiej, znaczy łatwiej, też więcej go szanujesz.
Złoto też nie?
Złoto, jakieś tam złoto, głównie w jakieś nagrody, czy, czy, czy jak brałem czasem udział w takich zawodach, no to się zdarzało, że, że wygrałem na przykład jakieś złote monety, z Lotosu też dostałem taką, taką,
Ale słuchaj, złoty medal przecież jest kawał metalu, tylko pytanie, jakiej próby jest to złota?
tylko to nie jest ze złota, to nie jest ze złota, nie? Na, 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 na nieszczęście to nie jest typowe złoto, to jest pozłacane.
No mam nadzieję, że inwestycje, chociaż ziemia kupowana ileś lat temu, jakie okolice? Gdzieś Podhale, czy raczej Wisła, czy, czy stolica?
No, gdzieś tam na, na Podhalu też się zdarzyło, to bardziej sentymentalnie było, bo tam z-, ja całe życie po hotelach jeździłem i w Zakopanem akurat chciałem sobie postawić jakiś tam mały domek, więc zakupiłem, e, tam działkę, choć później twierdzono, że dostałem z gminy. Nie, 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 nie dostałem nawet pomocy na to, żeby cokolwiek tam stworzyć, także trochę była męczarnia przez, e, przez parę lat, żeby w ogóle cokolwiek uzyskać. E, ale raczej tam w, w swojej miejscowości, jak było, było można, to, to raczej się próbowałem inwestować.
To przez około dekadę pewnie te nieruchomości troszeczkę wzrosły na wartości i bardzo dobrze.
Myślę, że zawsze trochę.
Nieruchomości, ja mam wrażenie, że to jest taki trochę biznes dla głupków. Nie, nie obrażając nikogo oczywiście.
No, dziękuję. <laughs>
Sam teraz się zagłębiam w tę branżę i, i staram się inwestować W nieruchomości właśnie dlatego, że jest to fajny biznes, ponieważ tam naprawdę nie ma co nie wypalić. To jest w sensie, może nie daje takich oszałamiających stóp zwrotu jak kryptowaluty niektóre, ale jest pewne. I na pers- w perspektywie dwudziestu do trzydziestu lat zawsze można wyjść na tym na plus.
Jest coś takiego, że małą łyżeczką więcej się najesz niż tą dużą, bo to jest tak, że jak naraz coś zaczynasz y, dużymi krokami i przychodzi ci to dosyć łatwo, to też szybko może to odejść. A jak jesteś wypośrodkowany i wiesz o tym, że możesz coś na tym zarobić, ale, ale wydłużasz to w, w czasie, to na pewno to jest zdecydowanie skuteczniejsze, bo no, wiem, już to mam sprawdzone.
Dlaczego karta biometryczna? Dlaczego na nią się zdecydowałeś?
O! Powiem tak, że no przede wszystkim bezpieczeństwo. E, po drugie, no w zasadzie to jest tylko i wyłącznie Twoja kadr, karta. Nawet jakbyś chciał współmałżonce dać, to nie zadziała, nie? <laughs> Czyli to jest trochę takie podchwytliwe, ale musiałaby mieć Twój palec, <laughs> czyli odcisk kciuka.
No ale to wtedy, wiesz, możecie zabierać na każde zakupy, czyli jest jeszcze gorzej, bo musisz spędzać godziny w przebieralniach.
Kurczę, o tym to nie pomyślałem <laughs> akurat, bo tego to nie lubię. Ale nie, ja myślę, że przede wszystkim bezpieczeństwo i dzisiaj mamy coś takiego, że mamy elektronikę, nie? Ja jestem trochę takim gadżeciarzem i, i to jest coś nowego, to coś weszło. To jest dopiero e, Bank Pocztowy jest drugi w Europie, który posiada możliwość e, jakby przekazania klientowi e, takiej karty. A druga strona jest taka, że telefon ci się może wyładować. To na pewno. E, jakieś piny zawsze zapominam.
No tak. Na imprezie czasami.
E, dokładnie.
Ja zawsze miałem taki problem, że szedłem na imprezę i zapominałem, jaki miałem PIN.
No, a naj, najgorsze jest to, że ludzie często to gdzieś zapisują, nie? W notatniku, w telefonie i tak dalej. Potem zgubi telefon. Te... Tutaj nie. Tutaj przychodzisz, odcisk palca, bardzo proste.
Czyli Adam Małysz lubi być pierwszy nie tylko na podium, ale też i właśnie w takich gadżetach.
Tro, trochę tak. No jak coś nowego wchodzi, to, to strasznie mnie to fascynuje i zawsze chcę, chcę to przetestować, więc, więc dlatego to też był jakby strzał w dziesiątkę.
Adam Małysz to dzisiaj również biznes. Co dla Ciebie jest ważne przy doborze partnerów w biznesie? Masz jakieś wpadki za sobą, jakieś śmieszne anegdoty, wtopy?
Przede wszystkim dla mnie jest atmosfera ważna i tak jak w Banku Pocztowym to zawsze było tak, że jak kiedykolwiek przyjeżdżałem na jakieś, nie wiem, biznesowe spotkanie, czy to był event, czy to było choćby i kręcenie jakiegoś spotu, czy, czy zwykła sesja e, fotograficzna, to tu jest taka atmosfera, że nie da się tego nie lubić. I to jest, to jest naprawdę podstawą, bo e, osoba, która współpracuje z taką firmą, e, bardzo sobie to docenia i, i, i to jest, to jest myślę, że jeden z, z nielicznych takich rzeczy, które które powodują, że to jest sukces, bo to jest wtedy obopólna jakby korzyść.
Każdy wie doskonale, że, że warto z tą osobą współpracować i ja jestem strasznie z tego zadowolony.
Pieniądze to w sumie nie wszystko, zawsze liczy się jeszcze atmosfera, to czy z kimś się dobrze dogadujesz i tak dalej, et cetera.
Był taki film, gdzie Golec Orkiestra śpiewała, ale nie, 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 nie powiem tutaj, bo <laughs> był nieładny, ale, ale to niestety tak trochę jest, że mimo wszystko, że jesteś gdzieś tam przyjacielem, ale e, czy, czy wszystko się fajnie robi, ale mimo wszystko zawsze no się to robi też między innymi dla, dla jakiegoś zysku.
Tak. Czy zakodowanie swojego odcisku palca na karcie jest trudne, łatwe, długo zajmuje?
Jest bardzo proste. Jest specjalna przystawka do karty. Wkładasz kartę, skanujesz kciuka na specjalnym czytniku, świeci na czerwono dioda. Jak ona się zaświeci na zielono, możesz korzystać z karty.
Dzięki, że poświęciłeś nam dzisiaj czas. Miło było poznać.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. <laughs>